Zapraszam do obejrzenia wykładu dotyczącego ziem polskich drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Dowiecie się, jak wyglądała sytuacja rolnictwa i przemysłu w zaborze rosyjskim, austriackim oraz pruskim oraz na czym polegała rusyfikacja i germanizacja w tym właśnie okresie. Zapraszam. Jak pamiętacie, w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym został opublikowany ukaz carski znoszący na terenie Królestwa Polskiego poddaństwo chłopów i wprowadzający ich uwłaszczenie. To uwłaszczenie miało rzecz jasna charakter wykupu ziem należących do szlachty i zmieniło zupełnie sytuację społeczną i gospodarczą szlachty na terenie Królestwa Polskiego. Pojawili się tak zwani wysadzeni z siodła, czyli szlachta, która utraciła swoje ziemię, która z konieczności musiała przenieść się do miasta. Ale w ten sposób rodzi się też nowa klasa społeczna, nazwana inteligencją. Wielu spośród tych szlachciców zasiliło szkoły, uniwersytety, stało się lekarzami czy też prawnikami. Jednocześnie przed wielkimi gospodarstwami rolnymi rozszerza się możliwość eksportu żywności do Cesarstwa Rosyjskiego, co sprzyja rozwojowi rolnictwa. Chociaż stan rozwoju tego rolnictwa nie przedstawia się zbyt dobrze. To znaczy stan zaawansowania technicznego, stosowania nawozów jest jeszcze bardzo słaby. Najlepiej rolnictwo rozwinięte jest w zaborze pruskim, później niemieckim. Otóż tutaj uwłaszczenie rozpoczyna się już na początku dziewiętnastego wieku i kończy się około roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego. Państwo niemieckie zakłada, że terytorium Wielkopolski będzie zapleczem żywnościowym całego Cesarstwa Niemieckiego. Dlatego też a, kredytuje się powstawanie wielkich gospodarstw rolnych, wielkonakładowych gospodarstw rolnych, które produkują żywność zarówno na rynek niemiecki, jak i też europejski. Kredytuje się też również modernizację techniczną, stosowanie nawozów i tym podobne. W ten sposób Wielkopolska staje się najlepiej rozwiniętym pod względem rolniczym z polskich zaborów. Oczywiście rozwija się również przemysł przetwórczy, dotyczący przede wszystkim właśnie żywności. Natomiast na terenie zaboru austriackiego rolnictwo rozwinięte jest najsłabiej. Wcale nie dlatego, że jest mało ziemi. Tutaj Uwłaszczenie chłopów ma miejsce w roku tysiąc osiemset czterdziestym ósmym. Z tym, że państwo austriackie zbytnio nie interesuje się tym, jak te gospodarstwa mają wyglądać. I w ten sposób na terenie Galicji powstają gospodarstwa bardzo małe, niewielkie, podzielone. A nie sprzyja również rozwojowi rolnictwa sama ziemia, która jest raczej uboga, kamienista i nie osiąga się z niej zbyt wielkich zbiorów. Tutaj rolnictwo w zaborze austriackim Galicji rozwija się najsłabiej. Jak wygląda sytuacja dotycząca przemysłu? Tak jak przed chwilą powiedziałem, Wielkopolska była przede wszystkim dla zaboru pruskiego, a niemieckiego zapleczem żywnościowym. Jeśli chodzi o przemysł, rozwija się przede wszystkim tylko o przemysł przetwórczy. Oczywiście na Śląsku powstają wielkie kopalnie, stalownie, huty. Jak wygląda sytuacja w zaborze rosyjskim? Tutaj w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym została zniesiona granica celna między Królestwem Polskim a Cesarstwem Rosyjskim. Sprzyjało to wzmożonej produkcji eksportowej na teren Cesarstwa Rosyjskiego wytworzonych towarów. Rozwijają się trzy wielkie ośrodki przemysłowe w Warszawie, Łodzi oraz Zagłębie Sosnowiecko-Częstochowskie. Jeśli chodzi o Łódź, jak wiecie dobrze, między innymi z literatury, Łódź stała się w krótkim czasie miastem blisko milionowym. Miastem, które specjalizowało się przede wszystkim w wyrobie tekstyliów. Warszawa stała się miastem specjalizującym się w przemyśle maszynowym, natomiast Sosnowiec, Częstochowa to miasta, to zagłębie przede wszystkim wydobycia węgla kamiennego oraz stalowe. Tutaj w zaborze austriackim, w Galicji, głównymi miastami przemysłowymi pozostawał Kraków. Tutaj rozwija się przede wszystkim przemysł maszynowy, podobnie jak na przykład w Sanoku. Natomiast przemysł włókienniczy rozwijał się w Andrychowie. Ważnym elementem przemysłu na terenie Galicji było wydobycie ropy naftowej. Tutaj ważne było przede wszystkim Jasło, ale również na przykład Limanowa. I to właściwie wszystko, tak jak powiedziałem. Galicja była pod względem gospodarczym dosyć zaniedbanym regionem, który tak naprawdę leżał z punktu widzenia państw, z punktu widzenia państwa austriackiego i Wiednia na dalekich kresach imperium. Jak wygląda sytuacja polityczna na terenie kraju nadwiślańskiego, bo tak po upadku powstania styczniowego nazywano już Królestwo Polskie? Otóż rozpoczyna się złożona rusyfikacja. Oczywiście po upadku powstania większość jego uczestników trafiała albo na Syberię, albo do carskich więzień. Majątki ich były konfiskowane i przekazywane prominentnym urzędnikom czy też oficerom armii carskiej.
Wielu spośród tych a, Sybiraków nigdy już do kraju nie wróciło. Rozpoczyna się akcja rusyfikacji a, terytorium kraju nadwiślańskiego. Rusyfikowana zostaje przede wszystkim administracja i szkolnictwo. Z dalekich, najdalszych części Imperium Rosyjskiego sprowadzani zostają urzędnicy, często słabi, słabo wykształceni i nastawieni antypolsko, i tutaj właśnie sprawują swoje funkcje. Oczywiście zlikwidowany zostaje Uniwersytet Warszawski, zlikwidowany zostaje Uniwersytet Wileński. Cała edukacja miała odbywać się w języku rosyjskim. Podobnie sytuacja miała miejsce w zaborze pruskim, a później niemieckim. Tutaj już po zjednoczeniu Niemiec w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym rozpoczyna się wypowiedziana przez a, kanclerza Ottona Bismarcka tak zwana wojna o kulturę, Kulturkampf. Ta wojna w potocznym rozumieniu to wojna z Polakami, ale nie tylko. Tak naprawdę była to wojna z Kościołem katolickim, który uważał Bismarck za największe zło i zagrożenie dla Niemczyzny. Ta walka o kulturę obejmowała przede wszystkim podporządkowanie administracji kościelnej, również na ziemiach polskich, władzom administracyjnym Niemiec. Kapłani, księża mieli stać się urzędnikami państwowymi. Mieli zdawać specjalny egzamin ze znajomości języka, kultury niemieckiej. Na najważniejszych stanowiskach kościelnych starano obsadzać się Niemców. W ten sposób starano się germanizować Polaków. Oczywiście cała administracja oraz edukacja również miała, mi, miała być w języku niemieckim. Językiem urzędowym był wyłącznie język niemiecki. Rozpoczyna się również tak zwana walka o kolonizację ziem, przede wszystkim Wielkopolski. Powstaje specjalna organizacja, tak zwana Komisja Kolonizacyjna, która dzięki funduszom państwowym miała wykupywać ziemię z rąk polskich właścicieli i osadzać na tej ziemi niemieckich kolonistów. Parę lat później powstaje specjalna prywatna organizacja, która z prywatnych funduszy miała działać podobnie. Ta organizacja nazywana była od pierwszych liter nazwisk, nazwisk jej organizatorów tak zwaną Hakatą. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku Wielkopolska staje się zapleczem żywnościowym Cesarstwa Niemieckiego. Natomiast ziemie dawnego Królestwa Polskiego stają się powoli zapleczem, zapleczem przemysłowym Cesarstwa Rosyjskiego. Najsłabiej rozwiniętą pod względem gospodarczym, zarówno przemysłu, jak i rolnictwa, była Galicja, czyli zabór austriacki. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku mamy do czynienia na terenie zaboru rosyjskiego ze wzmożoną rusyfikacją, a na terenie zaboru niemieckiego ze wzmożoną germanizacją.
Na terenie Niemiec, na terenie zaboru niemieckiego toczy się tak zwana Kulturkampf, czyli walka z polskością, walka z kościołem katolickim, jak i też władze niemieckie próbują wykupywać ziemię z rąk polskich i osiedlać na tej ziemi niemieckich kolonistów. Zapraszam do rozwiązywania testów.